Dobra, zrobiliśmy sobie odkład. Taki prosty, najzwyklejszy, prototypowy. Pół korpus na razie na spód. Przycięta płyta OSB. Na tym korpus, do korpusa wsadzone rameczki. Tutaj mamy ten matecznik. Tutaj mamy ramkę z jedzeniem. Tutaj mamy dołożoną ramkę z węzą. Mamy listeweczki takie fajne. Jedną z nich mamy wsadzoną tutaj, a między zatwór. I to nam na razie daje tę możliwość, że one sobie na razie wychodzą tędy tutaj. Tu mamy kolejny zatwór po to, żeby nam się listewki nie majgały. No i to sobie będzie trzymać się. Tutaj później zrobię im taką deskę od spodu, żeby tutaj miały wycięty otwór do wchodzenia, wychodzenia, a to im zamknę tutaj, nie?
Mhm.
To im później tutaj zamkniemy. No i na razie nałożę tutaj powiedzmy folię i zakryję tym dużym blatem, jakąś tam cegłę położę, żeby mi wiatr tego nie zdmuchnął. I tu mamy kawałek jakiegoś ciasteczka, czyli tniemy dziurę, tak? Tu nawet jest taki wytyczny, że jak chyba wyciąć.
Możesz większą, no możesz taką, no.
Takie? Z jednej strony całkiem wyciąć, czy otworzyć im to?
Nie, całkiem, całkiem.
Całkiem usuniemy, tak?
Zerwać folię, no.
Zerwać folię, kurczę, patrz, zerwana folia. No i to pójdzie, wiadomo. I to zostawiamy im tak jak teraz, tak?
Mhm.
Do dołem, tak?
Tak. Sobie będą pobierały, nie?
Będą sobie pobierały. Czyli zamykamy tutaj górę. No i co? I czekamy, żeby matka się wygryzła. Obwąchały się pszczoły, żeby poleciała na oblot, unasienniła się, wróciła i haratała nowe pszczółki.
No. Tylko za jakiś czas musisz zobaczyć, bo część pszczoły wróci do ula, no nie? Zobaczyć, ile pszczoły, czy ewentualnie jak będzie mało, to trzeba będzie wziąć, dosypać, tak.
Dosypać, nie?
No.
No ale to już...
Zobaczysz jutro czy pojutrze, no nie? Jak to?
Ale patrząc tutaj, no to jest mnóstwo pszczoły, nie?
Teraz jest dużo, tak. Mhm.
W każdej uliczce jest tej pszczoły bardzo dużo.
Powiem ci, ten odkład będzie silny, jak się jeszcze są trzy ramki z czerwiem praktycznie, to jak się to wygryzie, to będzie silny odkład.
No. Oby tak było.
No.
Także no zobaczymy, jak to będzie. Poszerzamy swoją pasiekę. Kolejne terytorium.
Z wentylacją tylko się martwię, czy to im wystarczy.
No. Wentylacja, ta tutaj z boku, a tam z tyłu nie ma?
Znaczy, no.
Nie ma, jest chyba tylko jeden korek.
Nie. No, jeden.
To znaczy na dzisiaj im to wystarczy. Chyba że mówiłbyś o tym, żeby tutaj jeszcze zrobić otwór u góry i tam zapajączka zamontować. O to by ci chodziło.
No, ale to im też, ale też im będzie padał, jak zasłonisz go.
No, na te kilka dni dotąd, dopóki mi nowy ul nie przyjdzie, muszą sobie jakoś radzić.
No.
Chyba se poradzą tyle, nie?
No, albo to zrobić. Ale to znowu, żeby im inne pszczoły tam nie wlatywały, nie?
No nie, na razie to wydaje mi się, że trzeba to zamknąć. Tutaj mówię, położę na razie tą folię, przycisnę to jakimś tym i później, no do 3 dni myślę ten ul przyjdzie nowy, nie?
No, myślę, że tak.
To do tego czasu to chyba se dadzą radę, nie?
No.
No, ty masz ule w styropianach i też dają radę. No, zobacz, ładnie wchodzi, wychodzi. No dobra. No to dzięki.